Zobaczmy, czy mamy wszyscy dobre światła. Wszyscy chyba wyglądamy dobrze, więc przechodzimy i rozpoczynamy. Tym razem rozpocznijmy troszeczkę inaczej, ponieważ cały czas pojawiają się pytania. Dlaczego nas tak mało? Dlaczego tak rzadko dodajemy filmy? Coraz mniej was na YouTubie.
Ja potrzebuję chwili.
Więc dzisiaj po prostu przychodzimy z filmem, który nagrywamy tak bardzo spontanicznie.
<laughs>
Przygotowaliśmy sobie pytania, które ostatnio nam zadawaliście pod filmami i w ogóle takich bardzo dużo tematów i przemyśleń z waszej strony się pojawiło. Także dzień dobry kochani, witamy was serdecznie w kolejnym filmie na naszym kanale.
Zanim może przejdziemy, wiesz co, ja mu wezmę kocyk, niech on sobie tutaj położy, więc ty już możesz odpowiedzieć na pierwsze pytanie.
Na pierwsze pytanie, tak, to mogę odpowiedzieć właśnie na to, dlaczego nas tak mało. Kochani, słuchajcie, my naprawdę mamy dosyć sporo na głowie. Ciężko jest nam połączyć wyjazdy, budowę domu, produkowanie i wymyślanie nowych rzeczy w związku z naszą firmą. Ja nie uważam wcale, żeby było nas tutaj jakoś skrajnie mało. Oczywiście jest nas mniej ze względu też na mój stan psychiczny, na to, co w mojej głowie się kotłuje, ustawia i zmienia.
Może to jest tak, żeby wyjaśnić to w sensowny sposób, po prostu nagrywanie filmów na YouTube.
Czy ja bez sensu powiedziałem?
No, w sensie, bo mówisz tak, mamy dużo roboty, nie możemy tego, nie możemy tamtego, ty chodzisz sobie na terapię, więc potrzebujesz więcej czasu. Chodzi po prostu o to, że praca na YouTube i nagrywanie filmów to jest naprawdę praca na pełen etat. Angażuje ona bardzo dużo energii, przede wszystkim właśnie w wymyślenie, nagranie, później cały montaż. Kosztuje to też bardzo dużo czasu, a jak wiecie, mamy też inne rzeczy, które robimy, przede wszystkim związane właśnie z budową oraz z naszą marką. Więc ten YouTube odpuściliśmy troszkę właśnie z tego względu, żeby Patryk nie czuł tej takiej presji, bo wiecie, to jest jednak bardzo duża taka odpowiedzialność, bardzo duża też taka presja, aby nagrywać te filmy. Dlatego stwierdziliśmy, żeby właśnie tak jakby mieć ten komfort taki psychiczny, zachować taką równowagę, work-life balance. Stwierdziliśmy, że po prostu na ten YouTube będziemy nagrywać troszkę mniej, aczkolwiek
Dokładnie. Ale bardziej wartościowo i bardziej w momentach, kiedy to rzeczywiście czujemy, a nie, bo dzisiaj musi się pojawić film. Ja już o tym wielokrotnie wspominałem. Mamy nadzieję, że i z drugiej strony też fajnie, że za nami tęsknicie, że jest ten czas, żebyśmy my zatęsknili za nagrywaniem, a żebyście wy zatęsknili za nami. Czy kryzys gospodarczy wpływa na ceny materiałów budowlanych i jak sobie z tym poradzić?
generalnie to jest tak, ostatnio właśnie rozmawialiśmy z Marcinem, z naszym inspektorem nadzoru, który koordynuje całą naszą inwestycję, to powiedział nam, że gdybyśmy zaczęli w tym roku, to musielibyśmy już jakieś 15% zapłacić na pewno więcej za całość. Nie chodzi tylko tak jakby o same materiały, ale też za ekipę budowlano-remontowo-wykończeniową, czyli za cały pakiet zapłacilibyśmy No 15% więcej, no to tak jakby patrząc jakie kwoty to są na chwilę obecną, to no nie wiem, musielibyśmy wtedy odpuścić nie wiem co.
Nic w życiu nie dzieje się bez przypadku. My mieliśmy rozpocząć budowę wiosną, rozpoczęliśmy w zeszłym roku na jesień, także to wszystko po prostu tak miało być, żebyśmy troszeczkę kręci nas po prostu i wyglądamy może na jakiś troszeczkę zmęczonych, ponieważ wczoraj spędziliśmy cały dzień na działce, robiliśmy pierwsze takie prace ogrodowo-leśne, nazwijmy to tak, ponieważ jak doskonale wiecie, mamy dosyć spory teren, bardzo zalesiony i trzeba było zebrać tą wierzchnią warstwę grabiami, trzeba było ten cały humus wziąć, ściągnąć, wziąć, ściągnąć i wziąć oczywiście, tutaj chciałem powiedzieć.
Może coś mnie kręci. Znaczy generalnie ja uwielbiam takie prace i to jeżeli powiedzmy miałbym więcej takich umiejętności budowlano-remontowych, to podejrzewam, że dużo rzeczy robiłbym sam, z tego względu, że po prostu uwielbiam takie roboty, wiesz, tak jak robiliśmy coś u twoich rodziców, czy stawianie tego domku, ja po prostu wtedy odpoczywam tak psychicznie, mimo że no fizycznie jest to dosyć spore obciążenie, ale no mi sprawia to przyjemność i wczoraj tak jakby byliśmy właśnie, ogarnialiśmy ogród, ogarnialiśmy te wszystkie zbutwiałe liście, które tam napadały przez te kilka lat, jeszcze po tym jak wycinali nam drzewa, jak oczyszczali nam te gałęzie, mnóstwo było takich trocin, więc to wszystko trzeba było po prostu oczyścić z 1/3 działki, bo nie daliśmy więcej rady, bo dzień nam się skończył, a pracy było bardzo dużo. Ale jakie było pytanie?
Czy kryzys gospodarczy wpływa na ceny materiałów? Jak sobie z tym poradzić?
To chyba troszkę odbiegliśmy za bardzo od tematu, więc może <laughs>
Tak, my jak zwykle odbiegamy od tematu. U nas myślę, że największym problemem w całej budowie domu jest to, że równocześnie jesteśmy na etapie rozwoju naszej firmy i bardzo dużo pieniędzy pochłania zarówno jedno, jak i drugie. Też mamy kolejne plany na nowe produkty. Będziemy też pojawiali się w co i rusz to nowych miejscach. Jeszcze o tym Wam nie będziemy mówili, nie będziemy zdradzali, chociaż już mamy wszystko gotowe i przygotowane, ale chcemy zrobić takie oficjalne otwarcie, oficjalną puścić informację, że jesteśmy dostępni, że możecie przyjść, że możecie sobie powąchać, przetestować. My też sobie dzisiaj przygotowaliśmy i w ogóle zanim Wam pokażę, bo jest tutaj też bardzo dużo nowych osób, które do nas dołączyły. Są to osoby, które są stricte zainteresowane i związane z remontowaniem, z budową. Te tematy Was bardzo interesują. Ja pozwolę sobie zrobić teraz tutaj małą taką reklamę naszych perfum, naszych produktów. Jak wiecie albo i nie, my jesteśmy też twórcami marki PAT ARROW.
artystami.
Są to perfumy i zapachy do wnętrz. Mam tutaj przed sobą, no zobaczcie, akurat wziąłem mój zapach, czyli Sensual Wave. Tak prezentują się flakoniki, tak wygląda cała estetyka naszej marki. Wszystko jest eleganckie, czarno-złote, bardzo jakościowe. Mamy ogromną zawartość olei w tych perfumach. Są to perfumy naprawdę na skalę światową.
Ale wiecie co, generalnie tak jakby odnosząc się jeszcze do tego, to coraz więcej dostajemy i zapytań mailowo i poprzez nasz Instagram, Boże, mam problem z wysłowieniem się, nie od naszych widzów, tylko po prostu od osób, które czuły na was te perfumy, że było, ostatnio rozmawiałem właśnie z panem, który mówił, że była u niego znajoma i tak po prostu pięknie pachniała i chciał się...
Tylko tutaj proszę nie zdradzać całej tej historii i tajemnicy, ponieważ to jest bardzo zawiłe i bardzo prywatne, także dużo osób zwraca uwagę na to, jak te perfumy wyglądają, jak się prezentują.
Tak. Tak, ale...
Tutaj mamy drugi zapach Spicy Passion, ten zapach jest bardziej taki... W sumie nie będę o nich opowiadał, musicie wejść na stronę, ponieważ każde nasze zapachy zupełnie inaczej odczuwa. Tutaj chcę tylko Wam pokazać, jak one wyglądają. To jest zapach idealny na wiosnę i idealny na lato. On jest po prostu przepiękny, jest troszeczkę w innej szacie graficznej.
I właśnie
Mamy tutaj żakardową etykietę.
o ten zapach jest najwięcej zapytań.
Tak, to jest zapach, który po prostu zrewolucjonizował wasze serca i wasze ciała oraz umysły. Naprawdę, jeżeli ktoś chce zacząć przygodę od naszych perfum, od naszej marki, koniecznie skuście się na Oriental Secret. Mi już się mieszają te nazwy, ponieważ teraz jesteśmy też na etapie wymyślania kolejnej nazwy do naszych dyfuzorów zapachowych. Będzie to obłędny zapach, który jest naprawdę wyjątkowy. Myślę, że potrzebujemy jeszcze około miesiąca, aby wypuścić go na rynek. Ja sobie tutaj zapisałem, bo ciężko to wszystko spamiętać i ciężko.
A, czyli chcemy o tym powiedzieć.
Tak, chcemy już teraz o tym powiedzieć, chociaż przygotowaliśmy dla Was jeszcze dosyć dużą niespodziankę, ale o tym opowiemy Wam za moment.
Więc jak wiecie, jak nas oglądacie, to zapach Iconic Patchouli wyprzedał się kompletnie, nie jest on dostępny, więc teraz pracujemy nad tym, aby jak najszybciej móc go znowu dla Was udostępnić i w międzyczasie pracujemy już nad kolejnym, trzecim zapachem dyfuzorów. Jest to zapach, który po prostu, tak jak wspomniałeś, skradł Wasze serce. Jest to zapach bardzo zbliżony do zapachu Spicy Passion. Wiadomo, nie jesteśmy w stanie odtworzyć w pełni tak jakby tego zapachu, ale tworząc właśnie kolejny zapach dyfuzorów, zależało nam na tym, aby był on taki, wiecie, zupełnie inny. Mamy Iconic Patchouli, który jest taki świeży, jest taki bardzo elegancki, ekskluzywny. Mamy Winter Harmony, który jest taki bardzo ciepły, przytulny, słodki. No i teraz chcieliśmy stworzyć zapach, który jest właśnie taki bardziej ekspresyjny, bardziej taki pikantny, bardziej taki...
My z Przemysławem jesteśmy idealnym przykładem na to, jak osoby zupełnie inaczej odbierają zapachy. Mi na przykład ze Spicy Passion ten zapach się w ogóle nie kojarzy. Dla mnie ten na samym początku jest taki pikantno, przyprawowo, później przechodzący w wanilię, w taką słodycz, ale w taką zadziorną słodycz. Także myślę, że tutaj każdy zupełnie inaczej te dyfuzory będzie odbierał. Fajnie też, że one są dużo bardziej przystępne cenowo. Wyglądają one przepiękne, akurat się przepięknie nie przygotowaliśmy się, żeby je Wam pokazać. Koniecznie zajrzyjcie do nas na stronę, a jak już odsyłamy Was na naszą stronę, to chcielibyśmy, żeby pierwszy raz zrobić taką akcję wyłącznie dla Was, że zrobimy promocję wyłącznie dla naszych widzów tutaj na YouTubie. Napisałem sobie nawet z jakim kodem, do kiedy jestem przygotowany, Przemysław, jak nigdy. Także przygotowaliśmy dla Was promocję na zestaw naszych próbek, naszych perfum. Będziecie mogli sobie przetestować nasze zapachy. Macie 3 flakoniki małe, 2-mililitrowe w cenie promocyjnej 59 zł zamiast 79 zł już z wysyłką. Wszystko powiedziałem dobrze, tak jak jest, bo mi się zawsze te cyferki, wiecie. Rozum nietęskniący za umysłem, czy jak się to tam mówi.
Ja lubię, jak ty zawsze stwierdzasz sobie, my wymyśliliśmy, my postanowiliśmy, my chcemy, a to jest po prostu dobrze wiedzieć, dobrze, że mnie poinformowałeś o tym.
Moje widzimisię z kodem DOM, drukowanymi DOM, jak wpiszecie w takie specjalne miejsce w tej takiej strefie zakupowej. Kod DOM ważny jest do wtorku, do końca dnia. We wtorek mamy jaką datę?
Dziewiąty? Dziewiąty chyba.
Jeżeli wtorek to 9, to do 9 do końca dnia macie promocję na zestaw naszych próbek 59 zł zamiast 79 zł.
Aż się zgrzałem tą informacją.
Z kodem DOM. My dzisiaj mamy taki film o domu, więc ten kod będzie takim zwieńczeniem i uwieńczeniem tego wszystkiego.
Chodź, Boryś.
Tatusiek drze jadaczkę, prawda? Ty już masz dosyć tych emocji.
O.
Wczoraj, jakbyście zobaczyli, jak nasz Parysek sobie odpoczywał na działce, jak był zmęczony, moja mama zrobiła mu... Co mu zrobiła? Pomagaj mi, Przemysław, bo ja mam tyle myśli, że mi zaraz eksploduje głowa.
Spacerek, maraton, wszystko mu zrobiła.
Nie, jaki spacerek?
Legowisko.
Legowisko z kartonu wyścieliła mu tam kocykiem, żeby nasza dzidzia mogła sobie pospać, żeby mogła sobie poodpoczywać, bo on tak się narobił na tej działce, że po prostu ręce i uszy mu opadały. Kolejne pytanie to pytanie, nad którym zastanawialiśmy się, czy warto jest odpowiedzieć, czy powinniśmy o czymś takim mówić i stwierdziliśmy, że tak, ponieważ bardzo dużo w sieci jest informacji na temat kosztów budowy domu, ale takich ciut mniejszych, bardziej dostępnych, zupełnie w innym stylu, takich domów, jaki budujemy my, no nie buduje się dużo, więc od razu przejdziemy do tego pytania, ile wydaliście już na dom?
Na ten moment mamy jeszcze bardzo dużo rzeczy do zrobienia. Co rusz dochodzą nowe wyceny, co rusz dochodzą nowe wydatki od budżetu i od tego koordynowania wszystkiego w Excelach, w dokumentach jest Przemysław. Także
Na chwilę obecną wydaliśmy łącznie na ten etap, teraz mamy etap surowy otwarty z zazaliczkowanymi już rzeczami na to, aby zamknąć już budynek, czyli na dach oraz na okna. Wydaliśmy 2 miliony 150 tysięcy. Fajnie by było wydać 250 tysięcy, nie?
no
2 miliony 150 tysięcy i mamy już w tym taki...
niecałe, tam jeszcze nie ma 50 na końcu, jest 40.
Tak. 2 miliony 143 tysiące 412 złotych.
Tak.
Tak wychodzi z mojego Excela na chwilę obecną, więc no, jest to spory koszt. Liczyliśmy się z tym z tego względu, że po prostu cała architektura budynku jest bardzo trudna, bardzo skomplikowana, przez ten wielospadzisty dach bardzo skomplikowany, przez te okna, które są no, nietypowe, nie są to po prostu kwadraty, tak jak się teraz zazwyczaj robi, tylko okna, które mają i skosy, i trójkąty, i są półkoliste. Naprawdę.
Mamy pełen wachlarz, pełen przekrój wszystkiego, co można do domu wsadzić, żeby było jak najdrożej. My oczywiście się z tym liczyliśmy i w jakimś tam stopniu byliśmy na to przygotowani, ale wiecie, no my też nie jesteśmy miliarderami, żeby sobie tak robić wszystko za pstryknięciem palca. Teraz naszym głównym celem jest zamknąć dom, zrobić elewację, wylać tarasy, o ile się nam uda, wejść do środka przede wszystkim.
Tak, no. Znaczy generalnie z takich rzeczy, które nie uwzględniliśmy do końca w naszym budżecie, to było przede wszystkim to, że no, trzeba zrobić tę tarasę oraz trzeba zrobić ogrodzenie. Ogrodzenie musimy zrobić tym prędzej z tego względu, że dostajemy już informację od sąsiadów, że niektórzy sobie wynoszą drewno <laughs> od nas.
Tak, że wchodzą sobie na naszą budowę, na naszą działkę i ostatnio ponoć pani z jakimiś takimi kafarami pod pachami wychodziła i zaczynają ludzie nam wynosić tam stamtąd rzeczy. Dla mnie jest to zwykłe złodziejstwo, zwykła kradzież, tym bardziej, że my jesteśmy odgrodzeni, mamy zrobioną osłonę, jest tam napisane wszędzie wstęp wzbroniony i tak dalej. Także musimy zrobić z tym jak najszybciej porządek.
Znaczy
Oczywiście jest to teraz budowa, więc...
generalnie w sensie nie mielibyśmy z tym problemu, no bo słuchajcie, to są tak jakby, to są no, odpady, to są deski, zrąbki, jakieś takie rzeczy, które do niczego się nam już nie przydadzą, więc generalnie, że jakby ktoś do nas, nie wiem, zadzwonił, napisał, zostawił kartkę, że chcieliby to drewno, bo nie wiem, chcieliby sobie nim palić w kominku, cokolwiek, no to byśmy to udostępnili, bo nie ma z tym problemu.
Tylko zastanawia mnie,
Aczkolwiek wchodzenie na teren prywatny, No to już jest taka kwestia.
Tylko tym drewnem nie można palić w kominku, więc jeżeli ktoś może tam z okolicy nas ogląda, kto sobie wynosi te rzeczy, to jest wszystko zaimpregnowane, to się nie nadaje do palenia. Przecież gdyby się nadawało, nie wyrzucalibyśmy tyle tego drewna, w sensie no aż tyle może nie ma, bo to są odpady, ale byśmy mogli zostawić sobie to do palenia, czy ogniska, czy czegokolwiek, ale to się po prostu nie nadaje. Stąd powstała tam taka malutka kupka tych drewienek, tego wszystkiego, żeby to wywieźć, zutylizować, zrobić z tym porządek, a nie żeby ludzie się truli i palili sobie tym w domu.
Dobrze, przechodzimy do kolejnego pytania. Co ty na bas grałeś?
Macie, ja, to nie ja w sensie ja to przepisałem, a ja bardzo ładnie Przemysław pisze, ja sobie wypraszam tutaj takie, nie, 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 proszę tutaj mi nie pokazywać moich notatek.
No właśnie. Hieroglifów.
Macie jakieś sposoby na dzielenie się radością z budowy domu z innymi bez wywoływania zazdrości? Bardzo dużo takich wiadomości, takich stwierdzeń, takich pytań się pojawia. My tak naprawdę wyłącznie z Wami i z naszymi najbliższymi dzielimy się tym, co się u nas na budowie dzieje. Jak doskonale wiecie, bardzo dużo osób zażegnaliśmy, pożegnaliśmy z naszego życia. Bardzo dużo osób od nas odeszło. Tak naprawdę tylko z Wami tutaj, z osobami, które nie są z nami aż tak związane mega blisko, czyli rodzina. Tylko z Wami się tutaj uzewnętrzniamy z tymi wszystkimi wydatkami, z tym domem, z tym, jak my się bardzo tym cieszymy i jak jesteśmy niesamowicie dumni z tego projektu. To jest projekt naszego życia i też pojawiały się komentarze, że my cały czas o domu, że za dużo już tego kontentu i tak dalej. Kochani, tego kontentu będzie na najbliższe 10 lat, ponieważ to jest największe marzenie, największy cel w naszym życiu i to wszystko będzie trwało. U nas i tak idzie to naprawdę szybko, ale tak jak wspomnieliśmy, nie mamy niestety w zasięgu ręki, w zasięgu swojego budżetu, nie wiem, 15 milionów złotych, żeby to wszystko zrobić, żeby to wszystko wykończyć. Po prostu krok po kroku, własnymi siłami, ciężką pracą będziemy sobie to wszystko wykańczali, budowali, remontowali. Chcemy się tym cieszyć i w ogóle nas nie interesuje zdanie innych, że czy za mało, czy za tanio, czy za drogo, czy za długo, czy moglibyśmy zrobić taki kolor, taki dom w takim stylu, czy w innym. To jest spełnienie naszego marzenia, to jest nasz kanał, nasze życie i będziemy o tym mówić tyle, ile będziemy chcieli. To jest nasze życie, jesteśmy z tego bardzo zadowoleni.
Tym bardziej nam sprawia olbrzymią radość taka możliwość dzielenia się tym i to, jak widzicie też, jak to widzicie razem z nami, jak to wszystko rośnie, nabiera kształtów. Uwierzcie mi, że to, co tak jakby widać za drugą stroną kamery, to i tak jest niewiele, bo po prostu ten dom, wczoraj właśnie jak byliśmy na działce, stwierdziliśmy sobie, że jest Przeolbrzymi, on jest po prostu ogromny. Nawet mieliśmy wczoraj spotkanie z panem właśnie od tarasów i od ogrodzenia, bo chciał zobaczyć po prostu inwestycje, chciał zobaczyć miejsce, jak to ma być jak to wygląda, jakie jest ukształtowanie terenu, czy dużo będzie, wiecie, takich prac wykopowych, jeżeli chodzi o te fundamenty. To powiedział, że to jest po prostu olbrzymia inwestycja.
To było zupełnie inaczej. On wszedł i powiedział, o ja pierdzielę, jaki dom. Po prostu jeszcze się z nami nie przywitał, nie podał nam ręki, tylko Przemysław taką tą zagrodę, jak ja się śmieję, odsłonił i my już jesteśmy oswojeni z tym w kamerze. Ten dom też wygląda na ciut mniejszy, a robi naprawdę niesamowite wrażenie. Jest wysoki, jest rozłożysty, jest piękny, jest wymarzony, jest idealny. Jak sobie radzimy z zazdrością, nikomu już o tym nie mówimy. Jak spotykamy się z jakimiś znajomymi, staramy się tego tematu unikać, ponieważ każdy, kto chce, może wejść na nasz kanał, może sobie zobaczyć, przesłuchać, dowiedzieć się wszystkiego.
Tak.
Aż zadyszki żem dostał.
Tak, tym bardziej wiecie co, my nie chcemy pod żadnym pozorem skradać takiego show, no bo zazwyczaj wtedy jak zaczynamy o tym mówić, no to my się też nakręcamy i chcemy opowiadać więcej i tak dalej, każdy ma 100 pytań i to jest tak, że zazwyczaj wtedy kradniemy tą całą uwagę, a nie chcemy tego kompletnie, więc po prostu unikamy tego tematu.
Dlatego jak mamy potrzebę się wygadać i pocieszyć, to bierzemy kamerę w rękę na statyw i opowiadamy dzisiaj, opowiadamy tutaj to do Was, tak jak robimy to właśnie dzisiaj.
<laughs>
Czy zmieniliście styl swojego życia, czy zaczęliście żyć oszczędniej? Ostatnio wieczorem o tym rozmawialiśmy i ja Przemysława cały czas tak tutaj śrubuję i przykręcam. My generalnie, żeby nie było, bardzo uważnie wydajemy nasze pieniądze. Ja jestem dusigrosz, do czego się przyznaję i o czym otwarcie mówię. Przemysław nauczył mnie, żeby korzystać z tego, co mamy, żeby pozwalać sobie na różnego rodzaju wybryki. Oczywiście wszystko jest to zrobione z głową, rozważnie i z nieprzekroczeniem takiej jakiejś normy, no, która jest ogólnie przyjęta, dajmy na to, no, dla każdego ta norma pewnie jest inna, daj mi proszę dokończyć. I co jeszcze chciałbym dodać, to na pewno to, że oczywiście zanim rozpoczęliśmy budowę domu, no kupowaliśmy sobie dużo więcej droższych rzeczy i tak dalej. To były rzeczy z tak zwanej naszej listy marzeń, które chcemy mieć, które chcieliśmy po prostu posiadać. Tych rzeczy na naszej liście zostało już prawie zero. Nie ma już takich rzeczy, my też troszeczkę dorośliśmy, zauważyliśmy, że te rzeczy nic nie zmieniają, nic nie wnoszą do naszego życia. Do naszego życia najwięcej teraz wnosi dom, wnoszą wszystkie rzeczy, elementy jego wykończenia, a torebki, paski, okulary, które leżą w szufladach, z których nie korzystamy, jeszcze z okularów najbardziej jakoś tak korzystamy i
Nie, no, korzystamy z tych rzeczy. Bo ty to jak zwykle ze skrajności w skrajność. Patryczek to po prostu czasami zapomina o takich prostych rzeczach. Ja wychodzę z założenia, że życie jest jedno, życie jest krótkie, że trzeba mieć marzenia, trzeba do nich dążyć, ale też nie możemy zapominać o takich codziennych przyjemnościach, o takich rzeczach, które, wiecie, no gdzieś tam wprawiają nas taki lepszy komfort, lepsze samopoczucie i zanim skończysz, oczywiście mieliśmy tą listę rzeczy, które chcieliśmy i faktycznie już mamy. Cała reszta to już by była fanaberia, bo to po prostu by było dokupowanie tych samych rzeczy w innych...
taka sama fanaberia jak tamte.
Tak, ale tak jakby wracając do tematu, chodzi o to, że Patryk właśnie jak wspomniał, on jest takim dusim groszem, on nie lubi wydawać na przykład na ubrania. Ostatnio właśnie zrobiliśmy ten haul zakupowy, gdzie wydaliśmy no całkiem sporą sumę na te wszystkie rzeczy.
A jeszcze nie wszystko pokazaliśmy, tak?
Nie wszystko jeszcze tak jakby pokazaliśmy, jeszcze część rzeczy nawet do nas nie doszła, więc one przyjdą dopiero w przyszłym tygodniu, ale ja tłumaczyłem Patrykowi, zobacz jak często powtarzasz, że nie masz w co się ubrać, że cały czas chodzisz w tym samym, że cały czas ta sama koszula, te same spodenki, te same spodnie, te same golfy.
Golfy.
Ja Patrykowi mówię, że to jest tak jakby też twój komfort psychiczny, żebyś ty się dobrze i pewnie czuł przed kamerą, to powinieneś troszkę zainwestować w ubrania, żeby się lepiej po prostu poczuć.
Bo jeżeli w tych sklepach nic nie było, wszystko co zamawiałem to wyglądało jak jakieś wymięte z gardła. Teraz ta moda, to co w sklepach jest do pokazania, to po prostu mi się w głowie nie mieści. My preferujemy bardziej elegancki styl, lubimy normalne rzeczy, nie jakieś takie udziwnione, szalone, nie wiadomo jakie. No ale teraz jak znaleźliśmy ten sklep w internecie i tak dalej, no to ja mogę sobie teraz stamtąd zamawiać i w ogóle nie mam problemu z tym, żeby to wszystko opłacić. Aczkolwiek, no jeżeli miałbym teraz iść po kolejną walizkę, po kolejną torbę czy plecak, z których no nie do końca i nie tak często korzystamy, jak powinniśmy.
Ale chodzi o to, bo już je masz, a gdybyś ich nie miał, to byś cały czas myślał o tym, że chciałbyś je mieć, więc...
Tak, oczywiście. Dlatego zawsze tutaj na filmach mówimy, że każdy ten etap musi przejść, musi chcieć, musi mieć, musi zarobić i podkładać, ale ja, mając już te rzeczy, będę wszystkim mówił, że to nic w naszym życiu nie zmienia i nie daje szczęścia. To, tak jak my zawsze traktowaliśmy, jest taki kolejny krok do sukcesu i pokazanie sobie, że jesteśmy w takim miejscu. My kupując te rzeczy nigdy nie rezygnowaliśmy, nie wiem, z jedzenia, z jakichś wyjść do restauracji czy czegokolwiek takiego innego. To nie było, że odkładaliśmy, to po prostu zadusiliśmy się na amen, żeby tylko te rzeczy kupić, tylko to było po prostu takie płynne, że okej, jesteśmy w Rzymie, kupujemy plecak, jesteśmy w Paryżu, kupujemy coś innego. Chyba pomieszałem wszystkie kolejności, no ale ciężko by było to spamiętać. Czy jeszcze jakoś oszczędzamy? No zdecydowanie mniej zagranicznych podróży teraz mamy, no ale z racji tego, że musimy siedzieć tutaj na miejscu i oczywiście z racji finansów, no wiadomo, podróże bardzo dużo kosztują. My wyjeżdżaliśmy raz w miesiącu gdzieś na wyjazd zagraniczny, także no ogromne pieniądze to pochłaniało, ale teraz priorytet mamy jeden i podróże najeździliśmy się przez 5 lat tak naprawdę, przez 4 to tak mega intensywnie.
Ale odkąd w sumie jesteśmy razem, już będzie zaraz ósmy rok.
Mhm.
Ósmy rok, no to sami doskonale wiecie, że rzeczywiście już troszeczkę widzieliśmy. Robicie bardzo wymagające wnętrza. Jak zamierzacie utrzymać ten dom w czystości? Czarne elementy. Nie najlepszy to jest pomysł. Strasznie tutaj nabazgrałem, rzeczywiście, nie mogę się sam doczytać, ale ja z telefonu jak wypiszecie te i to przeskrolować, to się nie łapie.
Mhm.
Jesteście ludźmi pedantycznymi, to może być dla was problem.
Znaczy, generalnie, cały zamysł wnętrz, jak mieliście okazję śledzić nas tutaj, to co udostępnialiśmy, generalnie jeżeli chodzi o stylistykę, my mieliśmy bardzo określone tak jakby wymagania, jak chcemy, żeby to wszystko wyglądało, aczkolwiek nasze dziewczyny dostały też za zadanie wprowadzić do każdego pomieszczenia indywidualny charakter. Nie chcieliśmy, aby każde pomieszczenie było tak, że otwiera się drzwi i to jest ok, jestem w tym samym miejscu. Nam zależało na tym, aby dom był spójny, ale żeby każde pomieszczenie właśnie wyróżniało się czymś innym. Dlatego na przykład jak mamy salon z kuchnią, gdzie jest właśnie wszystko takie beżowe, ciepłe, przytulne, ze złotym, z białym, właśnie te beże i lekko czarne elementy, to te czarne elementy bardziej tak jakby charakterystycznie przebijają się w całej reszcie pomieszczeń. Czyli na przykład wchodzimy później do łazienki na dole, która ma po prostu czarną, taką betonową, kamienną ścianę, która jest wyrazista.
Kamienną, tak.
I żeby tak jakby zachować ten czarny element, no to gdzieś tam w tej łazience się to pojawia.
W kolejnej łazience na górze jest tak samo. Chcieliśmy, żeby ona była bardzo czarna, bardzo ciemna, tym bardziej, że jeden z gościnnych pokoi będzie też cały czarny. Cały dom jest jaśniutki, jest spójny, wszystko jest ze sobą bardzo powiązane. Patrzę, że musimy teraz zakończyć, bo nam się kończy tutaj czas nagrywania.
Mhm.
Skończyłem na tym, że reszta domu jest bardzo spójna. Nasza sypialnia, garderoba, łazienka w tym naszym prywatnym skrzydle jest też jaśniutka, jest bardzo ładna. Cała sztukateria, bardzo dużo elementów, wszystko się przewija. My jesteśmy osobami, tak jak tutaj jedna z Was napisała, pedantycznymi i my doskonale wiemy, że czarny jest kolorem wymagającym. U nas sprząta się nie tylko jak jest brud, jak jest bałagan, jak ten kurz czy brud widać, tylko my sprzątamy non-stop. U nas jest bardzo czysto, można jeść naprawdę z podłogi. W poprzednim mieszkaniu, w każdym wynajmowanym zawsze jest czyściutko i niezależnie od tego, czy będzie to czarny, czy będzie widać na nim pastę, czy będzie to czarny zlew, czy czarna ubikacja, nie jest to dla nas problemem. Oczywiście wiemy, że jest to bardziej wymagające w utrzymaniu tego idealnego wyglądu, ale my się na to piszemy, my się na to godzimy, będziemy mieszkać w lesie, na wiosce, będziemy mieli bardzo dużo czasu, będę chodził, będę pielęgnował. Zresztą W naszym mieszkaniu, w którym mieszkaliśmy poprzednio. Bardzo dużo czasu. Mnie uspokaja w ogóle sprzątanie i ja sprzątać bardzo lubię. Ja zawsze mówię,
Ja za to właśnie lubię prace ogrodowe, więc dla mnie po prostu ta zewnętrzna część architektury będzie elementem, który będzie mnie uspokajać.
że jeżeli nie będę miał pomysłu na siebie, to będę mógł założyć firmę sprzątającą i będę mógł sprzątać po domach, po mieszkaniach, po firmach, ponieważ bardzo mnie to odstresowuje, bardzo lubię i myślę, że naprawdę potrafię całkiem nieźle sprzątać. Także zobacz, uporaliśmy się z tym wszystkim bardzo szybko. Odpowiedzieliśmy na te pytania takie najbardziej kojarzące się z domem i najczęściej ostatnio zadawane. My teraz zbieramy się i oczywiście jedziemy na spacer na naszą budowę do naszego domu. Zabieramy rodziców, zobaczymy jeszcze, kto będzie chciał z nami jechać, to może pojedzie.
Boże, ja cały czas się strzepię, ale mam tu jakąś antenkę.
A tyle lakieru dzisiaj, nie? Sobie, Boże, za dużo właśnie, żeś sobie tutaj tego nałożył.
Tak.
Także co, kochani, pamiętajcie o tym, że macie promocję. Przemysław podsumuje wam tą promocję, zobaczymy, jak zapamiętał.
Hasło DOM daje Wam zniżkę na zestaw naszych próbek. Zniżka obejmuje ile?
Co, ile obejmuje?
Czekaj, jeszcze raz będę musiał.
Nie, nie będziesz musiał jeszcze raz.
No bo już się zagmatwiłem.
Zniżka trwa i obejmuje do wtorku, do końca dnia.
<laughs> Obejmuje do wtorku, co my w ogóle dzisiaj...
Obejmuje ta zniżka do wtorku, do końca dnia obowiązuje.
<laughs> Obowiązuje.
Macie minus 20 zł, czyli zamiast 79 zł, 59 zł z kodem DOM. Zapraszamy na naszą stronę
Za zestaw próbek.
www.patarrow.pl. Żegnamy się z Wami. Koniecznie zasubskrybujcie nasz kanał. Kochani, każda nowa osoba, która się tutaj pojawiła, dajcie nam wiatru w żagle. Zasubskrybujcie nasz kanał, zostawcie komentarz i napiszcie koniecznie, od kiedy nas oglądacie, od kiedy nas obserwujecie, czy jesteście tutaj pierwszy raz, czy od etapu, kiedy kupiliśmy działki, zaczęliśmy budowę domu, czy od pierwszego filmu na naszym kanale. Koniecznie dajcie znać. Do zobaczenia, do usłyszenia, ściskamy Was bardzo i heja!
Pa!